Raz, dwa, trzy. Witam serdecznie, z tej strony Haunted, kolejny odcinek z Assassina. Assassin's Creed, pierwszej części, Director's Cut. Tak sobie dzisiaj wszedł odcinek, to nagrywam też poniedziałek, dzisiaj kolejny, żebyście mieli na wtorek. Mało wyświetleń, ale niech będzie. W każdym bądź razie, <clears throat> ja już sobie poczytam troszeczkę początek historii. Gramy teraz Altairem, w sensie Desmond, czyli my prawdziwi, którzy jesteśmy wrzuceni do tej maszyny Anonymous, wcielamy się teraz w Altaira i ta organizacja, która chce od nas wydobyć informacje poprzez maszynę Anonymous, to są właśnie współcześni templariusze i oni zawsze się nawalali z asasynami. O, na twarz mamy spoko, spoko. No. Spotkaliśmy naszego kumpla z zakonu i mamy iść. Pytaliśmy się, czy mistrz naszego, tak to przynajmniej kojarzę, zakonu jest w wieży, więc mamy do niego teraz sobie pobiec i dowiemy się, mam przynajmniej nadzieję, <laughs> co z tamtą dwójką, która no nie ma się co okłamywać, no <laughs> chyba raczej umarła. <laughs> Raczej nie będzie nikt zadowolony z tego, jak żeśmy postąpili. A, ten jest sorry, bardziej na prawo. Ten jest takie śmieszne przejście. Jakieś takie, wiecie, górzyste miasto tutaj. Takie tereny bardziej zachód. Wiecie, o co chodzi? Gdzie tam jest wejście? Co?
He seems to be in a hurry.
No dobra, zostałem wybity oczywiście z rytmu i teraz nie wiem, co robimy. Biegniemy tam do wieży. Mam nadzieję, że się dowie... Jakiś... A nie, dobra, myślałem, że już jakieś zerwanie połączenia, jednak nie. Ja z jakiś, wiecie, jesteśmy miastem takim bardziej zachodnim. A wy jesteście też zakonu? Tak, wy też jesteście asasynami. Co ja bardziej <laughs> chciałem powiedzieć? Kurde, zapomniałem. Dosyć górzyste miasto. No, jakbyśmy tam spali, co tam jest na dole? Tam jest woda na dole. No dobra, niech będzie. Mamy tędy wejść? Chyba tędy mamy wejść, gdzieś tam na lewo. O, tu jest brama, dobra, fajnie.
Ah, he returns at last.
Abbas.
Where are the others? Did you ride ahead hoping to be the first one back? I know you are loath to share the glory. Silence is just another form of assent.
Have you nothing better to do?
I bring word from the master. He waits for you in the library. Best hurry. No doubt you're eager to put your tongue to his boot.
Another word and I'll put my blade to your throat.
There'll be plenty of time for that later, brother.
Zrozumiałem, że nikt jeszcze nie wrócił, więc jesteśmy pierwsi. Weapon restriction. In the fortress weapon are restricted to the training ring only. Ok, czyli w fortecy nie możemy używać broni. I mistrz czeka nas w bibliotece. I zapytaliśmy się tego chłopa, czy nie, nasze ostrze, tak kolokwialnie mówiąc, czy nasze ostrze ma się przywitać z jego gardłem. Tak lekko ujmując. Dobra, gdzie my mamy iść? To jest ta biblioteka.
The master waits within.
Master Waiting Ring. Ale gdzie mamy wbić? Gdzieś wyżej? Chyba tak, bo to jest jeszcze piętro. Chyba rzeczywiście mamy wyżej wbić. Siema, gdzieś tutaj? Tak. O, nie. No, weź przejść dalej. Tak, tędy, okej, dobra. Siema.
Altair,
Master.
Altair.
come forward. Tell me of your mission.
Podejdź bliżej, opowiedz o misji.
I trust you have recovered the Templar's treasure.
There was some trouble, Master. Robert de Sable was not alone.
When does our work ever go as expected? It's our ability to adapt that makes us who we are.
This time it was not enough.
What do you mean?
I have failed you.
The treasure?
Lost to us.
And Robert?
Escaped.
I send you, my best man, to complete a mission more important than any that has come before. And you return to me with nothing but apologies and excuses.
I did.
Do not speak! Not another word! This is not what I expected. We'll need to mount another force.
I swear to you I'll find him. I'll go and...
No! You'll do nothing. You've done enough. Where are Melik and Kadar?
Dead.
No! Not dead.
O, żyje jednak chłop.
Melik?
I still live at least.
And your brother?
Gone. Because of you!
Robert threw me from the room. There was no way back. Nothing I could do.
Because you would not heed my warning! All of this could have been avoided! And my brother would still be alive!
No, kolega nas już nie lubi. Jego brat umarł.
Your arrogance nearly cost us victory today.
Nearly?
I've what your favorite failed to find. Here, take it. Though it seems I've returned with more than just their treasure.
Master, we are under attack. Robert de Sable lays siege to Masyaf's village.
So he seeks a battle. Very well, I'll not deny him.
A, jesteśmy atakowani.
Go, inform the others. The fortress must be prepared. As for you, Altair, our discussion will have to wait. You must make for the village, destroy these invaders, drive them from our home.
It will be done.
Okej, czyli
Fast forwarding memory to a more recent.
jeżeli ktoś nie ogarnia angielskiego, mniej więcej chodzi o to, że naciskaliśmy staremu kitu. Okazało się, powiedzieliśmy mu, że tamci nie żyją, zawiedliśmy go, ten się na nas wściekł. Tamten przyszedł, powiedział, że nie, żyjemy.
Altair, it's good you've come. We need your help.
What's happened?
Templars. They attacked the village. Most of our people were able to get away.
To puść mnie.
Most, but not all.
What do you need me to do?
Distract the Templars. Keep them occupied while I rescue those still trapped inside.
As you wish.
Okej, czy mamy powstrzymać templariuszy, zanim on wszystkich uratuje. Ale wracając, tamten powiedział, że nasza dyskusja musi w każdym bądź razie poczekać. O, czwórka to jest broń, sword, throwing knives. A, pod jedynką są noże do rzucania. Okej, właśnie się zastanawiam, co to są takie, wiecie. Tutaj maksimum na lewo. Myślałem, że to jest coś w stylu... Okej, myślałem, że to jest coś w stylu... A czekaj, jedynka. Aha, to są ile mamy noży do rzucania. Myślę, że nie wiem, są jakieś podwójne ostrze, czy coś takiego. To się jednak okazuje, że nie. Tamten się na nas wściekł, ale powiedział, że później dokończymy rozmowę. Tak, targetujemy się na tym. Ła. Ła. Okej, dobra. O, i tak działa. Uuu, kontrowanie jest całkiem spoko. Kontrowanie działa tak, że jeżeli w dobrym momencie sobie klikniemy, to możemy ich one-shotować. <laughs> I to w sumie jest całkiem OP. <laughs> I to jest zbyt proste. I mean... Siema, jak działa kontrowanie w tej grze? Oto szybki poradnik. Raz, dwa. <laughs> Trzymacie po prostu prawy, czekacie, oni zaczną atakować i naciskacie po prostu prawy przycisk myszy. Dobra, łatwo. Nie, prawy, lewy przycisk myszy. Fuck, myli mi się. Tutaj gdzieś jeszcze wrogowie. Chyba nie ma ich zbytnio. I mean, <laughs> to było zaskakująco łatwe. Siema, ja na przykład chciałbym się z tą normalnie pobić. Jak to wygląda? Uuu. Dobra, oni są oni, znaczy, jesteśmy bardziej jeszcze tak w samouczku, więc tutaj się nie ma co dziwić, że oni są dosyć one-shotowani. Bardzo łatwo. Bo tam wystarczy w nich jeden cios. Chociaż nie wiem, jak w tej części Asasyna to wygląda, czy oni po prostu, nie wiem, można ich po prostu tak one-shotować, czy później będą mieli oni normalnie jakieś swoje HP i będziemy mogli ich zbijać, nie wiem, jak to będzie wyglądało. Ale <laughs> w każdym bądź razie, no to kontrowanie i one-shotowanie wrogów jest śmieszne bardzo, nie powiem, że nie.
Zostaw ich. Raz, dwa. A, ten już tak szybko, nie tego. Okej, czy jak przytrzymamy lewy, to wyprowadzamy, czyli tak jak tego, tak jak mieliśmy to w... Też była jakaś gra. Nie pamiętam jaka. Mamy szybki, ale lekki cios, ale mamy też powolny, ale silny cios. Przynajmniej tak to zrozumiałem. Aha, mamy się cofać. W sensie do fortecy.
Fast forwarding memory to a more recent one.
A szybkie przewijanie pamięci. Uuu, okej. Ale dobra, już myślałem, że oni nas zostawił tam w mieście. Chociaż będzie coś w stylu, o, no, zostaliśmy sami w mieście, bo musimy się dostać do fortecy, wiecie, jakiś parkour czy coś takiego, ale jednak nie. Gdzie mamy iść?
Altair, come. Al-Mualim's not done with us yet. Where are we going? Up there. We've a surprise planned for our guests. Just do as I do. It should become clear soon enough.
Mamy plan powitalny dla gości. Za niedługo dowiesz się, o co chodzi. Co, oplejemy ich smołą?
Caused him to run like that.
W sensie, no, w teorii <laughs> no, oblewanie smołą by najbardziej tutaj zadziałało. Nie wiem, raczej nie mają to tam żadnego priesta, żeby Holy Fire na nich zrzucić, czy coś takiego. Ale gdzie ty jesteś? Ty wyżej jesteś. Jeszcze wyżej wchodzimy. Nie no, ale ja wam powiem, że kurde, tych asasynów tutaj jest dużo.
Stand on that platform, Altair.
Czy to jest, robimy jakiś skok wiary? To się chyba skok wiary nazwało. Uhuhu.
Heretic! Return what you have stolen from me!
You've no claim to it, Robert. Take yourself from here before I'm forced to thin your ranks further.
O, możemy się tam ruszać, widzicie?
You play a dangerous game!
I assure you, this is no game.
So be it! Bring forth the hostage!
O, nie mają więźnia. Bo nie mają jeszcze więcej więźniów. Mają tam kogoś?
Your village lays in ruins, and your stores are hardly empty.
Czy oni zabili jedynego więźnia?
How long before your fortress crumbles from within?
Bo tam nie widzę nikogo innego, kto by wyglądał jak więzień.
How disciplined will your men remain when the wells run dry and their food is gone?
Jak teraz patrzę.
My men do not fear death, Robert. They welcome it, and the rewards it brings.
No, a, czyli mniej więcej, że o, my się asasyni nie boimy śmierci, to jest dla nas nagroda, służyć w wyższej sprawie i tak dalej.
Follow me, and do so without hesitation.
Show this fool knight what it is to have no fear.
Pokaż mu, co to jest brak no fear.
Go to God!
Pierwszy przycisk myszy, spacja. Aha, okej, czyli po prostu skaczę, no tak, skaczemy tam do siana. Tak, z takiej wysokości na... No tak, właśnie miałem mówić, że z takiej wysokości na pewno nic się nam nie stanie.
Or the Templars Will hear us.
A mogę jechać sam? Mogę ich wyrżnąć z tyłu? Skoczę tutaj? O, no dobra, już myślałem, że mamy tam skoczyć. Jednak się patrzę, jednak spadamy.
I'll stay behind and tend to him.
<laughs> Okej.
You'll have to go ahead without us. The rope's there. Will bring you to a trap to set.
Aha, czyli po prostu automatycznie to nam chodzi, nie musimy przytrzymać żadnego przycisku.
Go and release it. Bring death upon our enemies.
Siema, gdzie ty jesteś, chłopie? Gdzie on jest? Wytyfy? Dobra, wydawało mi się, że on jest przy mnie, a to się okazuje, że on mówił niby przy nas, ale przy tamtym został. Okej, i tutaj jest... Okej, jak się wspinasz? No to tak wiem, że przytrzymujemy prawy przycisk myszy, czyli wiesz, że tam i spas i po prostu sobie wchodzimy, okej. Czyli tutaj nie ma jakiejś bardziej zaawansowanej mechaniki, wspinaczki, nie wiem, jak to jest w dalszych częściach, no to tylko góra, dół i włącznie WASD, żeby gdzieś wskoczyć. No, wskocz na to. O, dobra, PogChamp. I teraz na to. Okej, dobra, mniej więcej to ogarniam. Może <laughs> się nie wywalę. Następnym... A dobra, już myślałem, że będzie tu trzeba też coś wskoczyć. Nie, spokojnie. Czyli w sumie możemy wyjść na plecy tamtych i ich <laughs> zabić, znaczy tamtych templariuszy. No, ale chłop się mocno zdziwi, że... Znaczy, co my w sumie możemy solo zrobić? Co tu jest? A, tu są te, jak to się nazywa? Kłody. Ale w sensie, tu jest jakaś deska, że mamy coś zrobić, czy... A, to po prostu. <laughs> No to jego koledzy zostaną troszeczkę przerobili na dżem.
To a more recent one.
You did well to drive Robert from here. His force is broken. It shall be a long while before he troubles us again. Tell me, do you know why it is you were successful? You listened. Were it that you'd listened in Solomon's temple, Altair, all of this would have been avoided.
I did as I was asked.
No, you did as you pleased. Malik has told me of the arrogance you displayed, your disregard for our ways.
What are you doing?
There are rules. We are nothing if we do not abide by the Assassinoon's creed. Three simple tenets, which you seem to forget. I will remind you. First and foremost, stay your blade.
From the flesh of an innocent. I know.
And stay your tongue, unless I give you leave to use it. If you are so familiar with this tenet, then why did you kill the old man inside the temple? He was innocent. He did not need to die. Your insolence knows no bounds. Make humble your heart, child, or I swear I'll tear it from you with my own hands.
The second tenet is that which gives us strength. Hide in plain sight. Let the people mask you such that you become one with the crowd. Do you remember? Because as I hear it, you chose to expose yourself, drawing attention before you'd struck.
Okej, ogółem siedzę cicho, ale ogółem chodzi o to, że dostajemy opieprz.
The third and final tenet, the worst of all your betrayals.
Pierwsza zasada templariuszy, znaczy templariuszy, asasynów to, że nasze ostrze nie powinno zaznać
Never compromise the Brotherhood. Meaning should be obvious. Your actions must never bring harm upon us, direct or indirect.
krwi niewinnych, czyli jeżeli kogoś nie musimy zabijać, to nie zabijemy. Nie zabijamy.
Yet your selfish act beneath Jerusalem placed us all in danger.
I <laughs> dalej już nie słuchałem, bo nadal się rozgadałem. Ale mniej więcej chodzi o to, że zostaniemy ukarani jakoś za złamanie
Worse still, you brought the enemy to our home. Every man we've lost today was lost because of you.
praw Creda? Creda? Creeda? Nie wiem jak to... Nie wiem jak to... Credo to się odmienia.
I am sorry.
To są jakieś zasady tam w asasynach.
Truly I am. But I cannot abide a traitor.
I am not a traitor.
Nie jestem zdrajcą, halo.
Your actions indicate otherwise. And so you leave me no choice. Peace be upon you, Altair.
Aha, czyli zostaliśmy uznani za zdrajcę i dla przykładu zostaliśmy ukarani. PogChamp, mamy loading screen.
He's experiencing a far better adoption rate than the other subjects.
I'm still pulling him out. He's been in there way too long.
No, not yet. We're still so far from where we need to be.
We shouldn't risk it.
What's another hour or two?
Why don't we discuss this in the conference room? Give Desmond a minute to stretch his legs.
I really don't see the need.
Warren, please.
Fine.
Ten wyjście nas od razu wszystkie informacje wyciągnąć się lepiej nas wywalić. Tam powiedziała, żeby dać Desmondowi, czyli w sumie temu, kim tak naprawdę jesteśmy, bo Altair to jest nasze ktoś tam kiedyś przodek, w którego się wcielamy. No dobra. Mamy tutaj saving. Wiem, że tutaj był saving, ale w każdym bądź razie wyszliśmy z Animusa. Gramy jako Desmond w końcu. A ja się z wami żegnam. Tutaj Haunted. Jeżeli wam się odcinek podobał, to tak jak zawsze poprosiłbym o reakcję. Na razie będzie sam Assassin, ale niektóre gry z powrotem jakieś będę wrzucał. Pewnie jakieś też przygodówki. Chyba że wolelibyście Assassina, żebym szybko kończył. To się zobaczy. W każdym razie dziękuję za oglądanie. Do następnego. Cześć!